Change money, change money. Proszę bardzo. Moi drodzy, od z angielskiego słowa change money przyjęła się nazwa dla cinkciarzy, czyli właśnie handlarzy walutą w PRL-u. No, walutę ciężko było zdobyć, no ale pod takimi sklepami właśnie jak Pewex, takich osobistości można było spotkać. No, moi drodzy, albo waluta, albo można było oficjalnie kupić bony towarowe PKO, które miały równowartość dolarów. Dlaczego dolary? Moi drodzy, dewizy zagraniczne to był bardzo, bardzo potrzebny element do przeżycia władz. Dlatego powstała idea przedsiębiorstwa eksportu wewnętrznego, po to, żeby te dewizy ściągać właśnie z rynku do władzy. Co można było kupić w Peweksie? O, w Peweksie w latach 80. można było kupić wszystko zagraniczne, po niższych cenach niż na zachodzie. Więc można było kupić klocki Lego, można było kupić matchboxy, lalki Barbie, można było kupić luksusowe alkohole, perfumy Chanel. Można było kupić dżinsy, żadne podróbki, Montana. Co więcej można było kupić, moi drodzy, ponieważ był to też przedsiębiorstwo eksportu wewnętrznego, więc można było kupić towary deficytowe polskie, które tam za dolary można było kupić. Można było nawet kupić samochód. Wszystko w Peweksie.